Cześć, dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Sylwester Kozdroj, a wysłuchacie osiemdziesiątego pierwszego odcinka podcastu Retro Komiks. Dla osób, które zaglądają tutaj pierwszy raz, informuję, że jest to kanał, na którym możecie posłuchać o historiach zakurzonych, zapomnianych i mających swoje komiksowe latka. Inaczej mówiąc, na tym kanale są przede wszystkim promowane komiksy, które swoją komiksową młodość mają już dawno za sobą. Komiksy, do których dzisiaj mało kto zagląda, no chyba że znajdą się oczywiście jakieś komiksowe friki, które bawią się tak jak ja tymi starociami albo po prostu czytają o przygodach jakiegoś swojego ulubionego bohatera od deski do deski. Jeżeli o mnie chodzi, ja wielokrotnie powtarzałem, że chyba jestem bardzo dobrym przykładem czytelnika, który nie ma problemu z czytaniem takich ramotkowatych historii sprzed kilkudziesięciu lat. Oraz jestem też dobrym <laughs> chyba przykładem czytelnika komiksów, który lubi poznawać historię bohaterów właśnie od deski do deski, od początku do końca. Ja tak właśnie mam chociażby z Potworem z Bagien. Czytam dosłownie wszystko z jego udziałem, a następnie wam o tych przygodach oczywiście opowiadam, między innymi właśnie na tym kanale, ale nie tylko, bowiem przypominam, że Retro Komiks działa także na Instagramie, na Facebooku, jest również prowadzony blog tradycyjny w razie czego, więc zapraszam także tam, zerknijcie na moje sociale, zobaczcie, jakie materiały tam się pojawiają, a jak wam się po prostu spodoba to, co tam wypisuję, to oczywiście zapraszam częściej, będzie mi z tego powodu bardzo miło. I jeszcze jedna sprawa, tak zanim przejdę do meritum odcinka. Jeżeli podoba wam się to, co robię na tym kanale, jeżeli materiały tutaj pojawiające się spełniają w jakimś stopniu wasze oczekiwania, możecie wesprzeć moją działalność poprzez zostanie patronem Retro Komiks. Wszystkie materiały tworzę z pasji do komiksów, tworzę z myślą o promowaniu tytułów, których już nikt obecnie tak naprawdę nie promuje, ale one także dla mnie są historią komiksu. Nie tylko amerykańskiego komiksu, ale komiksu w ogóle, komiksu w ujęciu szerszym i naprawdę uważam, że nie można i nie powinno się zapominać o tych tytułach, a przede wszystkim trzeba o tych tytułach opowiadać, poszerzać wiedzę na ich temat, więc jeżeli macie możliwość, a przede wszystkim macie ochotę, to zapraszam na Patronite.
Progi są bardzo minimalne, ja zaś ze swojej strony zapewniam, że dalej będę rozwijał swój projekt, będę dalej opowiadał o komiksach i dostarczał, mam nadzieję, ciekawego materiału. I tyle tytułem wstępu na dzisiaj. Przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka i kolejnej przygody z udziałem potwora z bagien. Zapraszam. Na początek słówko ogólnie o serii The Brave and the Bold. Dzisiaj właśnie o historii, która opublikowana została na łamach tego tytułu. I tak, wspomniana seria, jej pierwsza odsłona ukazywała się w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, jak patrzę w notatki, i była serią zbierającą przygody bardzo różnych bohaterów D C Comics. Po prostu tutaj nie było jakiegoś wielkiego klucza, jakiegoś specjalnego klucza, nie było też jakiegoś wielkiego halo wokół tej serii. Oto właśnie była to taka zwykła antologia komiksowa, tyle że nie oferująca krótkich historyjek grozy, ale właśnie opowieści spod znaku superbohaterszczyzny, spod znaku superhero, przynajmniej później, gdyż w tych pierwszych latach istnienia była to antologia po prostu opowieści przygodowych, takich typowo przygodowych, w których pojawiały się gwiazdy konwencji Adventures, wiecie, Robin Hood, Silent Knight, et cetera. Nie powiem wam, jak wielkim zainteresowaniem wówczas cieszyła się ta seria, te komiksy, ale prawdą jest, że stopniowo tematyka przygodowa traciła na znaczeniu na korzyść takiej właśnie typowej superbohaterszczyzny, typowego kontentu superhero. We wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku zadebiutowała na łamach The Brave and the Bold ekipa Suicide Squad. Dwa lata później pojawiła się także nowa wersja Hawkmana, więc seria, tak sobie myślę, nabierała w tych latach, pod koniec tych lat pięćdziesiątych coraz większego rozpędu. Jak dużego? Nie wiem dokładnie, nie znam tych debiutów, troszeczkę poczytałem, zrobiłem właściwie notatki i tyle, ale bardzo ogólne, jak sami słyszycie. Raczej nie sądzę także, abym kiedyś tę historię specjalnie poznawał, ale wydaje mi się, że seria The Brave and the Bold na przestrzeni tych blisko trzydziestu lat radziła sobie mimo wszystko całkiem dobrze. Wystarczy spojrzeć, że trwała ona blisko trzydzieści lat na rynku. Trwała, a to już naprawdę coś znaczy, bo jak sami wiecie, D C Comics różnie podchodziło do wydawanej przez siebie serii. Jak coś nie pasowało redaktorom albo jakiś tytuł bardzo słabo się sprzedawał, to zaraz go kasowano, a tutaj mamy do czynienia mimo wszystko z tytułem, który przeszedł bardzo długą drogę, jeżeli chodzi o bycie obecnym na rynku. Od maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, to jest od pięćdziesiątego dziewiątego zeszytu, seria stała się bardziej Batmanowa, to znaczy Batman był jej dość częstym gościem, ponieważ ta postać otrzymała drugie szanse właściwie za sprawą serialu z Adamem Westem, który bodajże parę miesięcy wcześniej wystartował, więc popularność Batmana sprawiła, że i tą serię chciano jakoś dopasować do tej postaci. I tyle. Nie będę może tutaj za bardzo szedł w tą stronę, bo nie jest to podcast Gotham w deszczu, aby opowiadać tylko i wyłącznie o Batmanie. Ale tak, Batman stopniowo przywłaszczał sobie The Brave and the Bold i niejako był gospodarzem zapraszającym do swojego świata kolejnych gości, kolejnych bohaterów D C Comics i właśnie w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku zawitał do tej serii Potwór z Bagien. Jeden, tak jak powiedziałem, z moich ulubionych bohaterów D C Comics, o którym obiecałem sobie, że przeczytam wszystko, co zostało napisane, jeżeli chodzi oczywiście o komiksy. I stąd dzisiaj właśnie zamiast kolejnego zeszytu serii podstawowej, serii Swamp Thing, mam dla Was sto dwudziesty drugi zeszyt serii The Brave and the Bold. I zacznijmy może tradycyjnie, czyli od kilku słów na temat okładki, bo jest ona po prostu przekozacka, jeżeli mogę sobie pozwolić na taki kolokwializm. Jej autorami są Jim Aparo i Tatiana Wood, czyli żona Wally'ego Wooda. Sam Aparo to gwiazda D C Comics tamtego okresu. Pracował przy tak wielu tytułach, że po prostu <laughs> ciężko je momentami zliczyć, a na początku lat siedemdziesiątych otoczył właśnie swoją opieką głównie serię The Brave and the Bold, chociaż ta seria ukazywała się co dwa miesiące, więc oczywiście oprócz tej serii otrzymywał on całą masę różnych innych tytułów do opieki, czy też był gościem w innych tytułach, więc to nie jest jedynie tak, że on tylko i wyłącznie pracował przy tej wspomnianej przeze mnie serii. Natomiast już właśnie na początku lat siedemdziesiątych była to seria głównie prezentująca przygody Batmana i jego pomocników. Wracając zaś do okładki, to jest ona niejako zapowiedzią tego, czego będziemy świadkami w samej historii. Historii o jakże wymownym tytule The Hour of the Beast. Dostajemy na niej Swamp Thinga przypiętego do krzyża Tao, krzyża bez górnej belki, żeby tak bardziej to zwizualizować. Jeżeli kogoś ciekawi temat, jest to krzyż noszony głównie przez Franciszkanów i jest on symbolem nawrócenia i zbawienia. To tak kilka słów dla zainteresowanych właśnie taką tematyką religijną. Na tej okładce obok potwora z bagien widzimy mężczyznę ze strzelbą, który celuje do Batmana, nakazując mu, aby ten cofnął się, a pod podium, na którym został umieszczony wspomniany przeze mnie krzyż i Swamp Thing do niego przypięty, widzimy tłum ludzi uzbrojonych w pałki i strzelby, Tłum, który nie wygląda przyjaźnie, wręcz przeciwnie. Wielokrotnie podkreślałem, że nie znoszę, kiedy okładka zdradza nam, jakich wydarzeń będziemy świadkami, ale tym razem jestem w stanie przymknąć oko na ten drobny minus. Okładka bardzo mi się podoba. Może można by było lekko podrasować tło, ale ogólnie jest ona bardzo dobra i w fajny, konkretny sposób prezentuje najważniejszy motyw historii. Troszeczkę może zastanawiać tytuł widniejący na okładce Hour of the Beast, ale może nie będę tutaj uprzedzał faktów. Co do samej fabuły, zaczyna się ona troszeczkę tak jakby od końca <laughs> albo od środka. Nie dostajemy jakiegoś na wstępie wyjaśnienia, skąd w Gotham znalazł się ten Swamp Thing. Tylko już na pierwszej planszy dostajemy naszego bohatera w kajdanach i to Swamp Thinga wystawionego na publiczny pokaz. Na ten moment tłum gapiów nie jest wobec niego agresywny, ale też nie jest specjalnie przyjazny. Traktują go jak cyrkowy okaz, jakiś dziwaczny eksponat, który dla jednych może być czymś odrażającym, dla innych ciekawych, a dla kolejnych, na przykład dla małej dziewczynki, może być po prostu jakimś tam zwierzątkiem czy wyobrażeniem jakiegoś zwierzątka, które można po prostu pogłaskać. Ten ostatni motyw wywalił mnie początkowo z siodła. Jak czytałem tą historię, przezabawnie to wszystko zostało zaprezentowane przez scenarzystę. Swamp Thing jako zwierzątko, z tym jeszcze w komiksie się nie spotkałem. Oczywiście zaraz na scenie pojawia się Batman, wiecie, nasz mroczny rycerz, on zawsze czuwa i oczywiście wchodzi na te podium i dochodzi do jego spięcia z niejakim panem B B Riggsem. By the way, jego nazwisko i wygląd przywodzi na myśl facetów uważających się za kowbojów, takich prawdziwych Amerykanów, którzy mają prawo do wszystkiego, jeżeli tylko trzymają strzelbę. Na pewno widzieliście takich typków chociażby w westernach, no i B B Riggs jest przedstawicielem, powiedzmy, tego typu mężczyzny. Na scenie, tak jak powiedziałem, pojawia zaraz się Batman i rozpoczyna się pomiędzy nimi pogadanka. Nasz bohater zaczyna dość stanowczo tłumaczyć Riggsowi, że Swamp Thing to nie jest zło wcielone, to nie jest dzikie zwierzę, ale istota ludzka, istota rozumna. Przypominam, że Batman spotkał potwora z bagien już wcześniej, jeszcze w czasach, gdy za przygody Swamp Thinga odpowiadali Len Wein i Bernie Wrightson. Było to w siódmym numerze serii pod koniec siedemdziesiątego trzeciego roku, a sama historia Knife of the Bat opowiadała o finałowym starciu potwora z bagien z mister E, i firmą Konklawę, która odpowiadała za wypadek Aleka Hollanda i śmierć jego żony Lindy. Jak kogoś ciekawi temat, to zapraszam do podcastu o pierwszych zeszytach serii Swamp Thing. Dodam tylko, że Batman nie wie o ludzkim pochodzeniu Swamp Thinga, wie jedynie, że jest to istota rozumna. Wracając zaś do historii The Hour of the Beast, warto też dodać, że historie z udziałem Swamp Thinga to trochę opowieść drogi. I to taka, która mocno jest chronologiczna. Jedne przygody nawiązują do drugich i vice versa. Może nie jest to jakoś specjalnie turbo dokładnie poukładane w jedną całość, ale zdarzają się przypadki i jasnych nawiązań i tak jest także w tej historii, kiedy nasz bohater, będąc uwięzionym przez wspomnianego pana Riggsa, zostaje zauważony przez rządowych szpiegów, którym kilka numerów wcześniej zbiegł z laboratoriów. Owa ucieczka miała miejsce pod koniec siedemdziesiątego czwartego roku w historii The Leviathan Conspiracy i tak tylko przypomnę, że to właśnie w tamtej historii Matt Cable dowiaduje się, że Alec Holland i Swamp Thing to jedna i ta sama osoba. To tak na marginesie, jeżeli macie ochotę, to zapraszam do wysłuchania podcastu poświęconego temu konkretnemu zeszytowi. Link wrzucam w opis odcinka. To tak ponownie dla zainteresowanych i dla tych, którzy wcześniej tego odcinka nie słyszeli. Co dostajemy dalej, jeżeli chodzi o fabułę? W The Hour of the Beast naprawdę, naprawdę dużo się dzieje. Otóż mm, tak się składa, że uwięzienie Swamp Thinga zbiega się z ogromną plagą roślin w Gotham. Taką totalną, kiedy to rośliny, winorośla wyrastają w zastraszającym tempie dosłownie wszędzie i to jest bardzo dobrze pokazane, jeżeli chodzi o planszę tego komiksu, i z każdego możliwego wyłomu wyłaniają się różnego rodzaju pędy. Przeciskają się one przez mury, naruszając budynki, rozrywają one tory, jezdnie i tego typu rzeczy się wyprawiają. No i oczywiście napędzają też panikę. Tłum, który do tego momentu patrzył na Swamp Thinga jak na cyrkowy okaz, teraz staje się agresywny, a w uwięzionej istocie zaczyna widzieć on tylko i wyłącznie potwora, czyli już nie ma tego zwierzaczka, którego można by było pogłaskać. Tutaj w ich wyobrażeniu jest on monstrum, który odpowiada za plagę, która dotknęła ich ukochane miasto. Nawet ten tłum w pewnym momencie rzuca się na Swamp Thinga, ale ubiega go, uwaga, tajna jednostka rządowa, która porywa Swamp Thinga helikopterem. Świadkiem tego całego zdarzenia jest Batman, który rusza za porwanym, więc widzicie, naprawdę, tak jak powiedziałem, dużo się dzieje w tej historii. Może jak o tym wam opowiadam, to gdzieś w moją wypowiedź wkrada się pewien rodzaj chaos, ale w samym komiksie bardzo ładnie to wszystko zostało rozplanowane Fabularnego chaosu nie czuć tutaj zupełnie, autorzy dobrze nam sprzedają tą historię i oferują sporo szczegółów. W historii pojawia się także chociażby Jim Gordon jako ten, który jako pierwszy chce walczyć z plagą roślin i robi wszystko, żeby w ogóle poznać źródło tego całego zamieszania. Tam on tworzy jakiś tam sztab laborantów, ściąga policyjnych i oni cały czas pracują gdzieś tam z boku nad rozwiązaniem tego problemu, tak jakby oddzielnie od tej głównej fabuły. Więc naprawdę, naprawdę dużo się dzieje, nawet na takie właśnie drobiazgi, jak pokazanie Jima Gordona, tego co się dzieje powiedzmy na zapleczu historii głównej, znalazło się w tej opowieści miejsce, choć oczywiście to Swamp Thing jest tym bohaterem, wokół którego wszystko się kręci. Nawet Batman w tej opowieści jest troszeczkę tak jakby obok, choć to on jako jedyny jest tym, któremu zależy na Swamp Thingu, trochę dlatego, że tak jak wspomniałem, Batman widzi w nim istotę rozumną, a trochę dlatego już uważa, że tylko Swamp Thing może ocalić Gotham przed roślinami. Przed roślinami, które, uwaga, pojawiły się w Gotham przez rządowe zaniedbanie. Okazuje się bowiem, że ta sama rządowa ekipa, która ściga Swamp Thinga od dłuższego czasu, doprowadziła do skażenia wody Gotham jakimś swoim super specyfikiem, czego skutkiem jest wspomniana przeze mnie plaga. Tak więc, drodzy słuchacze, dostajemy tutaj kolejny motyw, tym razem motyw rządu ukrywającego prawdę, rządu próbującego tuszować swoją wpadkę. I kiedy słuchacie tego podcastu, to parę dni wcześniej razem z Hubertem Spandowskim i Markiem Wyszyńskim rozmawialiśmy też o pierwszym tomie komiksu Bastion, będącego komiksową adaptacją powieści Stephena Kinga, więc jak ktoś lubi spiski rządowe, jakieś knowania tajemne rządu, to tam także ten motyw się pojawia. Zapraszam w imieniu Mando do Radia S K. A ja wracam do naszej historii głównej, do tematu dzisiejszego odcinka. I w tej historii Swamp Thing wspólnie z Batmanem ramię w ramię próbuje ratować Gotham. Batman pomaga uwolnić się Swamp Thingowi z tej pułapki, w którą padł, kiedy został schwytany przez jednostkę rządową. Oczywiście w dalszym ciągu na ich drodze pojawiają się przeszkody, a to na scenie pojawia się B B Riggs, który chce odzyskać swoją własność, a to jakiś zabłąkany żołnierz próbuje miotaczem ognia walczyć z roślinami i omyłkowo podpala także Swamp Thinga. Tego typu kwiatki pojawiają się oczywiście, ale koniec końców miasto zostaje ocalone. Swamp Thing, słuchając podpowiedzi Batmana i słuchając podpowiedzi policyjnych laborantów, otrzymuje informację, że za całe zło odpowiada właśnie jakaś potężna roślina, król wszystkich roślin, królewski pęd i tym samym, aby pokonać plagę w Gotham, należy po prostu ten królewski pęd wyrwać, co też Swamp Thing ostatecznie czyni, a Gotham zostaje ocalone. Prosta historia, ramotka pierwszej wody, ale bardzo przyjemna w lekturze. A jest taka, ponieważ gdzieś łączą się w niej, przecinają zarówno wątki bardziej poważne, delikatnie nawet powiedziałbym tragiczne, dramatyczne, a z drugiej mamy całą masę takich typowo infantylnych głupotek, które w latach siedemdziesiątych wypełniały historię z udziałem bohaterów D C Comics. No, takie to były lata, te komiksy nie były jeszcze tak mroczne jak w połowie lat osiemdziesiątych i latach dziewięćdziesiątych, więc tutaj po prostu tymi bohaterami bawiono się. Jeżeli miałbym wskazać na coś, co mi jako czytelnikowi rzuciło się mocno w oczy i sprawiło, że historię The Hour of the Beast oceniam dobrze, to na pewno motyw potwora atakowanego przez rozszalały tłum. Ja wiem, że podobne wątki widzieliśmy nie jeden i nie dwa razy. Cała właściwie seria Swamp Thing opowiada o tym, jak ktoś wyglądający inaczej, jak ktoś odstający od normalnego wizerunku jest atakowany właśnie przez ludzi nierozumiejących, czy też osoby, które nie chcą zrozumieć, że nie każdy potwór, nie każde monstrum jest rzeczywiście złe i że trzeba z nim walczyć. Oczywiście mocno tutaj upraszczam, tak jak upraszczali twórcy tej historii, ale taki właśnie wątek pojawia się i w tej opowieści. Opowieści, w której, no właśnie, czy Swamp Thinga można porównać w niej do potwora doktora Frankensteina? Na pewno widać pewne podobieństwa. Jak się uważnie przyjrzeć agresywnym mieszkańcom Gotham, to przypominają oni takich właśnie, przepraszam za wyrażenie, zaściankowców atakujących Swamp Thinga przy pomocy kołków, sztachet, kamieni, siekier i tej całej różnorakiej broni białej. Co więcej, poza Swamp Thinga, jego myśli, jego smutne oczy, jego przemyślenia, no, nie dostajemy tego tutaj jakoś specjalnie dużo, ale kilka się w tej historii pojawia i one mocno przypominają zachowanie właśnie potwora Frankensteina. Powiedziałbym, że jak na wtręty w komiksie mocno retro, komiksie superhero i komiksie jednak koncentrującym się głównie na prezentacji walki amerykańskiego herosa, czyli Batmana, to te wtręty naprawdę robią robotę i sprawiają, że ta historia staje się taka ciut bardziej poważna, że można z niej wyłuskać właśnie takie bardziej dramatyczne tony. Co do drugiej strony komiksu, Tych infantylnych głupotek tutaj może jakoś specjalnie nie dostajemy dużo, ale pewne zachowania Batmana czy jego zabawki mnie osobiście <laughs> mocno śmieszyły. Weźmy chociażby coś, co fachowo się nazywa Whirtly Bat. Jest to jednoosobowy helikopter służący i Batmanowi, i Robinowi w różnych ich ekscesach. Mnie osobiście <laughs> bardzo on rozśmieszył i przypomniał właśnie, że mamy tutaj do czynienia z komiksem z lat siedemdziesiątych i wówczas takie kwiatki się pojawiały. Czasami też odnosiłem wrażenie, że Batman trochę tak jakby z góry traktuje Swamp Thinga, nazywając go kilka razy monstrum albo horrorowatym czymś tam. Wiecie, to może nie tyle śmieszyło, co trochę podpowiadało mi, że twórcy troszeczkę tak na luzie podchodzili do opowiadania swoich historii. Wiecie, ta niekonsekwencja Batmana w jego postrzeganiu Swamp Thinga tutaj w tym komiksie naprawdę rzucała się w oczy. Na początku właśnie on tak mocno atakuje Riggsa, mówiąc, że Swamp Thing to jest istota rozumna, nie żadne monstrum, a za chwilkę tam kilka plansz dalej nazywa go horrorowatym czymś tam, więc no dziwnie troszeczkę to wyglądało. Poza tym, wiecie, Batman w tej historii zachowuje się trochę jak najważniejsza osoba w Gotham. Ja wiem, że to jest gospodarz numeru, że wszyscy muszą się z nim liczyć, ale no tutaj moim zdaniem troszeczkę za bardzo ta jego boskość była na pierwszym planie, przynajmniej ja takie odniosłem wrażenie, czytając tą historię. Ogólnie bardzo dobra historyjka, mająca, tak jak mówię, swoje mankamenty, sam pomysł z inwazją roślin też jakoś nie powala, ale już motyw na przykład amerykańskiego rządu, który próbuje coś tam tuszować, no ten wątek tutaj został dobrze, ciekawie poprowadzony i dostał sporo miejsca. Spodziewałem się małej wzmianki, a tutaj nie, pojawiło się kilka całkiem interesujących scen z udziałem agentów rządowych i naprawdę dobrze się na to wszystko patrzyło. Tak jeszcze na koniec dodam słówko o scenarzyście, o którym przyznam się, że zupełnie zapomniałem na samym początku tego podcastu. Otóż scenarzystą historii jest pan Bob Haney. Ja tego pana nie znam, ale z tego co wyczytałem, pisał on głównie komiksy superhero, między innymi współpracował przy serii Teen Titans. Ja nie miałem okazji czytać niczego jego autorstwa, więc może nie będę tutaj wypowiadał się na temat dokonań tego pana, ale faktem pozostaje, że przy tej historii bawiłem się naprawdę dobrze.
I polecam każdemu fanowi superhero. I tyle, tak? Jest to ramotka, ale fajnie narysowana. Jeszcze raz przypomnę, że tutaj Jim Aparo się kłania i tak jak mówię, jest to ramotka, ale ramotka z fajnym scenariuszem, z fajnymi rysunkami i po prostu warta poznania. Tradycyjnie wrzucam kilka plansz do filmiku, abyście mogli zobaczyć, jak to wszystko ładnie wyglądało, jak to wszystko zostało ładnie rozrysowane. W opisie odcinka znajdziecie także link do wersji digitalowej tej historii, więc jeżeli będziecie chcieli zapoznać się z tą historyjką, to macie taką możliwość. Tak samo jak zachęcam do wsparcia mojego kanału symbolicznym datkiem. Wejdźcie na Patronite, zobaczcie, co mogę zaoferować dla osób, które zechcą zostać patronami Retro Komiks. A na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Sylwester Kozdroj, Retro Komiks. Kłaniam się nisko i do usłyszenia w kolejną niedzielę punktualnie o ósmej.